Cześć wszystkim! Dziś zabiorę Was w podróż do siedemnastowiecznej Hiszpanii, aby poznać jednego z najważniejszych artystów tamtej epoki, Diego Velázqueza. Gotowi? Zaczynajmy! Diego Velázquez urodził się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Sewilli. Już od młodych lat zdradzał niezwykły talent do sztuki. W wieku zaledwie dwudziestu czterech lat został nadwornym malarzem króla Filipa czwartego, co było ogromnym wyróżnieniem. Jednym z jego najbardziej znanych dzieł jest obraz Las Meninas. To tajemnicze i pełne symboliki dzieło, które do dziś zachwyca i intryguje historyków sztuki oraz miłośników malarstwa na całym świecie. Velázquez umiejętnie bawi się perspektywą, a jego zdolność do oddania realizmu postaci jest naprawdę imponująca. Ale to nie wszystko. Na obrazie znalazł się również sam artysta, malujący w tle, co było dość nietypowe dla tamtych czasów. Velázquez znany jest również z wprowadzania innowacji do swoich prac. Jego portrety są pełne życia i emocji, co sprawia, że oglądając je, czujemy niemal bezpośredni kontakt z osobami przedstawionymi na płótnie. A teraz, jeśli podobała Wam się ta krótka lekcja sztuki, nie zapomnijcie polubić tej rolki.